Witam w kolejnym materiale na moim kanale. Początkowo nie miało być o nim odcinka, ale słuchajcie, dzisiaj wpadła mi bitwa, w której zrobiłem nim 17 fragów. Tak więc pomyślałem, że warto jednak zrobić o nim odcinek, a też ostatni odcinek o tym pojeździe był chyba 2 lata temu albo prawie 3 lata temu, tak więc pora odświeżyć temat, a z racji tego, że jest to jeden z moich ulubionych Shermanów, to trochę o nim pogadamy. Stabilizacja do 25 km na godzinę, gdzie na 5.0 jest to coś świetnego. Przypominam tylko, że pierwszy Sherman na 3.3 już ma stabilizację działać i tak samo na 5.0. Ta stabilizacja to jest coś świetnego, tak łatwo się gra tymi Shermanami. Dla nowych graczy no po prostu czołg miód malina. Pancerz ktoś by powiedział, że jest ten sam co na 3.3 i połowicznie się z nim zgodzę, bo kadłub jest ten sam, ogólnie kształt kadłuba jest ten sam, ale grubość pancerza przedniego jest już inna, bo jak widzicie na 3.3 jest to 50 mm, a tutaj mamy, uwaga, uwaga, 60 mm i grubość efektywna jest około 90-80 mm, coś takiego. Niestety policzki też mamy, które mają po 50 mm i jak nie wiecie, gdzie strzelić ten czołg, najlepiej strzelić po prostu w środek tego czołgu i pewnie się przebijecie. Ale na pewno się przebijecie, jak strzelicie w te policzki. Tu jest bardzo mało, 50 mm. Dlaczego wolę grać Shermanem 5.0 niż Shermanem na 3.3? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Wolę po prostu tą 76 od tej 75. Jeżeli nie macie jeszcze tego czołgu, to róbcie go jak najszybciej, jeżeli robicie drzewko USA, bo świetny czołg, naprawdę przyjemnie nim się gra. Ja już nic chyba nie będę mówił, pooglądajcie, zobaczcie, jak zrobiłem te 17 fragów i możecie tam napisać komentarz, łapkę, coś tam, suba, bo niedużo do 1000 brakuje. Dobra, elo. Ale wyleciał. To co robię akurat jest głupie. Stamtąd właśnie o tym mówię, oni będą stamtąd cały czas wyjeżdżali. No, zabiję go. Ja pierdzielę. No, w końcu. Oni tu będą wyjeżdżali, bo oni tu respa mają. No właśnie. Dobra, szybko spróbuję tutaj przemknąć do prawej strony. O właśnie. Okej. Działo nowy na szczęście.
Ale wybuch. Dobra, to nic, to chyba tu będę stał i tyle. Albo nie, dobra, pojedźmy bardziej na punkt A. Bo nasi, no właśnie, no bo przejmują punkt A. Tylko nie wiem, czy teraz będzie lepiej się zawrócić, kurde, no sam tu nie dam rady. Po lewej jakiś czołg. Tu nikt. Kierowca działonowy, dobra, to tego gościa już nie ma. Okej. Samoloty jeszcze mnie nie widzą, na szczęście. No moja drużyna zbytnio, no nic nie robi prawie, każdy po jednym fragu. Mam nadzieję, że mnie nie widzą. Tam dalej widziałem, ktoś jechał. Co to za dźwięk? Kurde, ma nie mam pojęcia. Dobra, wracam na A. O kurde, dwóch tam jest. Plecy. Dowódca kierowca. Teraz będzie chciał po mnie wrócić, ale ja najpierw tu muszę się wrócić. Aj, nie zdążyłem mojego uratować. Teraz mi tamten na dupę wiedzie. Jeszcze tutaj. Dobra, i ktoś na A? Chyba nie. Tak, nie ma nikogo, dobra. Teraz po tą pelotę. Ole fart, no on to mnie mógł rozerwać na strzępy tym działem. No A nie wjadę, bo to jest samobójstwo. Samoloty mnie zażrą. Niech ktoś inny wiedzie. Bo fragi ja muszę robić, bo tu nikt inny nie robi. Dwóch jest, co jeszcze coś tam robi. Kurde, na A jeszcze jakaś pelota, może sobie poradzi. Samoloty jeszcze mnie nie widzą. Ten powinien już mnie zabić. Chyba że się mnie nie spodziewa. A, już się spodziewa. Nie, jednak nie.
Nie wiem, do kogo on strzelił. Chyba z mojego zabił, tak? Nie wiem. Obróć się mi, obróć się mi, no. On serio mnie nie widzi. No nie wiem, co to za ludzie, oni słuchawek nie mają. Tutaj mój, okej. Dowódca tylko, cholera. I na astro, kurde mać. Ale rozwalili te ciaka, dobra. Po tą pelotę muszę wrócić. Nie, dalej jest ktoś na pewnie ta pelota. Samoloty? Nasz, zajebiście. Dobra, asysta za tą pelotę. Dobra, nasz samolot. Kurde, ale leci też ich. No nie, tu już mnie widzą, zapominam, co tu. Dobra, nieźle oberwał. Zajebiście. KW, Teciak. Raczej Teciak. KW. Kurde mać. Artyleria, ja pierdzielę. Dobra. O kurde. A to już nie moje samoloty, no właśnie. Wszyscy stój dalej. Nie wiem, czy mi się naprawia ten. Nasi przyjechali, zajebiście. I wygrana, 17 fragów, słuchajcie. Ja pierdzielę. No dawno takiej rundy nie miałem. Tu macie wyniki, jak chcecie. <laughs> Tylko 50 tysięcy za taki wynik. No to nieźle. Kurde, jest tu Pantera.
Działo nowy, okej. Okej. I asysta, okej. Jeszcze jeden gdzieś tu jest. Okej. <laughs> O, jadą. Dwie pantery. Nie lubię do panter strzelać. Dobra, jedna pantera unieszkodliwiona. Druga się na mnie gapi. No, dobra, jednej nie ma. Drugiej chyba też nie ma. Ta. No a tu słyszałem po prawej stronie jakiś chyba teciaka? No ta, on tu jest gdzieś. No właśnie. U kurde. Tam jeszcze ktoś po prawej. <laughs> O kurde. Ale go wydupiło. Bomba, proszę, zabiję go. Dobra, zarąbiście. Tamten mi ucieknie, gość. A nie, stanął za wrakiem, no dobra. Ja sobie stanę tak. I nie strzelę, bo mam przeładowanie. A to są te, dobra. Nasi jadą. Oni też jadą. Jeden już nie jedzie. Drugi zaraz też już nie będzie jechał. Nic nie widzę. Gdzieś tu? A. Tygrys. Skrzynia biegów kierowca. Okej. Ale ma farta trochę. O Boże. Okej, Pantera.
I mamy jeszcze tego pancer czwórkę, okej. Jak pancer czwórkę? Tutaj po lewej możliwe, że gdzieś będzie tygrys. Te peloty. Chyba są tam, no. Jest teciak. Ale... A, jakiś inny teciak do mnie strzela. Okej. Mam tego tyciaka nie widzę. Zaraz bomba na mnie spadnie. No właśnie. O tym mówię. Trzeba się będzie stąd ulotnić. Jest T34. Dobra. Uratowałem chyba moich. No i co? I to chyba tyle. 10 fragów. Dwie asysty. Fajna runda. Uuu, KW2 chyba tam jest. Ha, <laughs> kurde, ale się przebiłem. To mnie widzi? Niemożliwe. Nie, on do kogoś innego chyba celuje. Dobra. Mamy kawulca. Z piątkę chyba. O, proszę. Oj, silnik poszedł. O, kolego, nie macie. Dobra, odłamkowy. W sumie KM go chyba wykończę. Odłamkowym go nie wykończyłem. Dobra. To jest w sumie dobra miejscówka. Okej, teciak z głowy. Tam na górce ktoś jest. Kawulec. Gąsienica tylko. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra, nie widzi mnie. Oj, wybuch. Gąska tylko, kurde. Czy ja go będę widział? Będę.
No i zupełnie drużyna nic nie robi. No i po jednym fragu mają, kurde. Jest i kawulec. <laughs> I już go nie ma. Kurde, drzewo mi to spadło, nic nie będzie widać. O! Okej. BTR zdjęta. I kawulec, który mnie nie przebił jakimś cudem. Dobra, wyjedźmy już na niego. Okej. Wjeżdżam na spawna, no ale kurde no. No i po kawulcu. Kurde, w tym Shermanie działo jest tak świetne. No i co? I tyle, 8 fragów. Fajna runda. Dobra, przez ziemię przeszło, ale przeszło. Okej. Ważne, żeby tu nikt mi nie wyjechał. Tego pana troszkę się boję. No nie. Idź stąd. Ja nie mam go nawet gdzie przebić, kurde mać. Oj, to pantera. Ja pierdzielę, ile ich tu jest. O, patrzy się na mnie, to do widzenia. Okej, dobrze, to była ten prototyp pantery. A nie normalna. Bo bym jej nie przebił wtedy. Dobra, łupiemy ich, łupiemy, kurde. Ktoś tu jedzie, ktoś też po mojej lewej. No, nie rozwalę tego drzewa, okej. Nie wiem, ktoś tu jest w tych drzewach. O, bomba.
O! Su-152 chyba. O mnie nie wie na pewno. Nie wiem, na kogo on się patrzy. Dobra, obrócił się. O! Od kogoś dostałem, nie wiem od kogo. A, od tamtego gościa. A, to mnie nie przebijesz. Jak jestem tak ustawiony. <clears throat> A, ale on już to może mnie przebić. Nie widziałem go. O kurde. Gdzie w niego strzelić? Gdzieś dolną płytę najlepiej. O kurde. O, teraz. Dobra. Za mną zginął chłop. Ty, oni są gdzieś tutaj w takim razie. Ale jakim cudem jak nasi przejechali? No patrzcie się. Teciak. No faktycznie za nami są, ale kółeczko zrobię. Muszę tu przejechać, wrócić trochę. Ja! No to jest... To chłop ma takiego farta. To jest <laughs> niemożliwy fart. I tak zginął, nie? Ale... Dobra, chyba trzeba pojechać na tą górkę, bo widzę, że jednak drużyna przeciwnika i tak pojechała na górkę. Ma wywalone w punktach. Aha. O kurde, ale oni tu blisko podjechali. Tam ktoś jest? Nie. Ale tutaj są. Okej. Jest tak duża mapa, tak mało ludzi. Pałka zrobiła naszego gdzieś. Ale ryzykowne to jest. Ja pierdzielę. O, zginęła. Tam jest. Okej, mamy ją. Tutaj ktoś jest na pewno też. Na górkę nie ma szans, że wjadę, zginę od razu. Chyba że... Albo dobra, spróbuję.
No i kurde, nie udało się. No o tym mówię, no tak są pokitrani. Oj, on tutaj będzie. Oj, i ósmy mnie rozwalił. A, przynajmniej 6 fragów.